Pewne zwycięstwo, kontrola spotkania. Myślę, że tutaj Puszcza nie miała nic do powiedzenia w tym meczu, poza właśnie tą sytuacją w końcówce, gdzie wspaniale się pokazałeś. Jak wyglądał ten mecz z twojej perspektywy?
Dobrze, uważam, że mieliśmy kontrolę nad całym spotkaniem. Gdzieś było parę momentów, można powiedzieć, rozluźnienia i mogliśmy w niektórych momentach lepiej wychodzić z danych sytuacji, ale uważam, że całe spotkanie mieliśmy pod kontrolą i spokojnie ten przebieg całego spotkania po prostu kontrolowaliśmy, więc
Można powiedzieć, że ta Puszcza nie taka straszna, jak się wydawało gdzieś wcześniej w jakichś takich przedmeczowych wskazaniach i na tych doświadczeniach, jakich bazowaliśmy wcześniej, że ten przeciwnik będzie taki twardo grający i tak dalej, a ten mecz tak dla postronnego widza myślę, że był całkiem dobry do oglądania.
tak, no na pewno był dobry, bo też dużo się działo, dużo było gdzieś kontrataków i to przeciwnika i naszych i mecz był na początku dosyć dynamiczny, jak w sumie całą pierwszą połowę, chociaż można <laughs> powiedzieć, że cały mecz był taki dosyć dynamiczny, ale no tak, no spodziewaliśmy się, że Puszcza będzie takim rywalem, że postawi troszkę wyżej tą poprzeczkę, tym bardziej u siebie, gdzie tutaj jeszcze nie wygraliśmy i ja też się cieszę, że to się udało, bo fajnie właśnie jak z drużyną osiągamy takie nasze wewnętrzne cele i spodziewaliśmy się takiego cięższego spotkania. Dobrze, że wykorzystaliśmy nasze sytuację w tej pierwszej połowie i można powiedzieć, że już w jakimś stopniu ten mecz zamknęliśmy.
Zgadza się. A chciałem jeszcze zapytać, no boisko Puszczy jest o tyle specyficzne, że jest węższe niż inne murawy naszych rywali. Powiedz mi, czy w jakiś sposób graliście tak, nie wiem, na treningach w Myślenicach, bo trener Jop powiedział na konferencji prasowej przed meczem, że zawęziliście boisko, oczywiście z przymrużeniem oka, ale tak poważnie mówiąc to, czy to węższe boisko miało dla was jakieś znaczenie, czy raczej nie było to odczuwalne?
Znaczy jakieś na pewno miało, wydaje mi się, że ze stałych fragmentów gdzieś z rzutów rożnych było to najbardziej widać, no bo jednak te 2 metry powiedzmy, czy metr robi różnicę. Przy dogrywaniu piłki jest gdzieś krótszy czas na podjęcie decyzji i też łatwiej dla przeciwnika dograć dokładną piłkę. Nie przygotowywaliśmy się jakoś specjalnie pod to, że to boisko jest mniejsze, ale jakby wszyscy też wiedzieli, że będą tu troszkę cięższe warunki, już nawet nie można, już nie mówię o tym, że boisko było węższe, ale też ten stan piątek troszkę dawał do myślenia i co, i uważam, że dobrze sobie z tym poradziliśmy. Staraliśmy się też grać piłką, ale też jak widzieliśmy, że nie możemy gdzieś wyjść z sytuacji, staraliśmy się grać grać wyżej i dobre było to podporządkowanie się czasami pod daną sytuację, więc uważam, że dobrze to wyglądało.
Gdzieś w jakichś czasem tam obawach przedmeczowych, jak tam kibice mówili, albo może Puszcza będzie trochę przeciągała gra na czas. Chyba kluczowe jest to, że 9. minuta, szybko strzelony gol, no i wtedy już rywal nie ma co grać na czas i przeciągać. I to chyba był taka zmiana na początku tego spotkania, że to już mocno ustawiło, nie? No to tu dużo lepiej się wtedy gra.
Tak, uważam, że no ogólnie w całym sezonie też zespoły ciężko mają jak z nami grać na czas, bo wykorzystujemy sytuację, to czego nam brakowało w ostatnich sezonach na pewno. I muszą też się troszkę nam przeciwstawiać, starać się mocniej jakoś ten pressing zakładać i to właśnie najważniejsze, że te sytuacje wszystkie, które praktycznie mamy, takie stuprocentowe, to wykorzystujemy, jesteśmy odważni, pewni w tej ostatniej tercji i to na bardzo duży plus, uważam.
Liczyć jako piłkarze, że trochę nadzwyczajna komisja dyscyplinarna otworzy więcej sektorów na mecz ze Stalą Rzeszów, no bo jak taka kara zostanie, no to będzie takie specyficzne doświadczenie, no bo dość pusty będzie stadion przy Reymonta. No a wiemy, że to mecze ostatnie po 30 tysięcy albo troszkę mniej, albo więcej, więc no dla piłkarza inaczej się gra, nie?
Tak, no troszkę inaczej się gra, ale to kwestia też przyzwyczajenia i no wiadomo, że jak są nasi kibice, to jest jednak super atmosfera i to nas też napędza. Aczkolwiek no musimy się dostosować pod to, co będzie nam dane i uważam, że nawet jeśli będziemy grali przy mniejszej publiczności, to damy z siebie wszystko i będziemy tak samo skoncentrowani i mam nadzieję skuteczni jak w tych ostatnich meczach.
Dzięki. Dobrego nocy.
Dziękuję bardzo.
Wiktor, pewne zwycięstwo 3-0. Chciałem Cię zapytać o to, jak oceniasz to spotkanie z twojej perspektywy.
No myślę, że na pewno postawiliśmy dzisiaj ciężkie warunki Puszczy. Przede wszystkim dziś postawiliśmy tą determinacją, intensywnością. Myślę, że to było najważniejsze w tym spotkaniu, ale nie zapominać o naszym stylu i żebyśmy to my nadali swój styl tutaj na boisku w Niepołomicach. No i myślę, że właśnie tak było, że w defensywie nie odstawaliśmy walcznością, a w ofensywie graliśmy to, co mieliśmy założone, także myślę, że pewne 3 punkty.
Właśnie jak w tej defensywie dobrze się spisywaliście przy stałej fragmentach gry w swoim polu karnym. Ty miałeś też takie ze 2-3 interwencje, które uchroniły Wisłę od straty bramki, bo gdyby nie twoja interwencja, to pewnie by wpadła bramka, ewentualnie zakończone było to strzałem. Powiedz mi, jak wy się przygotowaliście do tego spotkania, no bo Puszcza jednak słynie z tego, że te stałe fragmenty gry ma na dobrym poziomie.
Myślę, że tak jak do każdego innego spotkania. No wiadomo, że to Puszcza ma gdzieś słynie z tych dobrych stałych fragmentów. Na pewno dobrą lekcję Sztab odrobił i przygotował nas do tego spotkania, ale na pewno my nie zmienialiśmy nic w tygodniu. Tak jak przed każdym spotkaniem przygotowaliśmy się tak jak do każdego innego spotkania.
W przeciwieństwie do zeszłego sezonu, tutaj kolejne spotkanie z naszymi kibicami na wyjeździe. Powiedz mi, też już kiedyś Cię o to pytałem, jakie to ma znaczenie? Bo jednak głośny doping, który myślę, że był słyszalny dla Was przez całe spotkanie, to na pewno jest ogromne wsparcie dla Was na boisku.
No na pewno to są naturalne warunki piłki nożnej i myślę, że takie powinny panować na każdym spotkaniu i cieszymy się, że możemy liczyć na naszych kibiców w licznym gronie i to zawsze to jest dodatkowy kop, przede wszystkim jak coś się nie układa, jak coś nie idzie. Także jesteśmy na pewno wdzięczni, że kibice jeżdżą na każdy mecz w tak licznej grupie.
Powiedz mi, przewaga teraz w tabeli jest dość znaczna, na drugim miejscu 8 punktów, na trzecim 9. Czy to ma dla Was jakieś znaczenie, czy po prostu robicie swoje i jedziecie dalej?
Ja uważam, że nie ma znaczenia, bo to dopiero jest 13 kolejka i no nawet nie jesteśmy na półmetku.
13.
Tak naprawdę to w 3 mecze można tą przewagę stracić, dlatego myślę, że trzeba się skupiać na każdym spotkaniu i jak najmniej w tą tabelę patrzeć. Fajnie, że ta przewaga rośnie, no ale moim zdaniem to skupienie na każdym kolejnym spotkaniu i grać zawsze o 3 punkty.
Teraz przed nami mecz ze Stalą Rzeszów. Przy ograniczonej ilości kibiców, czy dla Was to ma jakieś znaczenie?
No na pewno jak jest cały stadion, to te trybuny nas niosą. Na pewno to bodajże 6 tysięcy, tak, tylko będzie mogło wejść, ale <laughs> patrząc na warunki pierwszej ligi, no to 6 tysięcy to i tak będzie pewnie topowa frekwencja w pierwszej lidze. No, my musimy to zaakceptować, tą decyzję, wyjść na boisko, w tygodniu się przygotować do tego spotkania i zagrać o kolejne 3 punkty.